Udało nam się zrobić jedną rzecz, która tutaj bardzo przeszkadzała w tego typu urządzeniach impulsowych. Nawet jeżeli urządzenie impulsowe ma możliwość wycięcia żelaza, żeby widziało sam kolor, to zasięgi wtedy na kolor spadają drastycznie, tak jest w przypadku Flaze Option na przykład, gdzie nawet o połowę potrafi spaść zasięg na duży kolor. Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Mamy program numer jeden ogólny do wszystkiego, na którym zasięgi są największe. I weźmiemy sobie srebrną tacę.
A ja może zacznę od puszki z piwa.
Tak, zoba-
Czekaj, czekaj. Ponad metr.
tak, tak,
Bierze, prawda? I tackę srebrną mierzyliśmy wcześniej, jest gdzieś około metra dziesięć, tak?
tak, sto dziesięć gdzieś tak, tak.
Na jedynce. A teraz damy mu czwórkę.
Czyli wycinamy całe żelazo maksymalnie. Wycinamy całe żelazo maksymalnie, żeby widział tylko kolor. I zobaczymy, jak
I teraz jeszcze raz. Zaczynamy znowu od puszki.
nie widzi.
Nie widzi.
I pokazuje śmieci dioda. A tutaj spadek zasięgu jest mniej więcej ze stu dziesięciu do dziewięćdziesięciu, czyli o jakieś tam powiedzmy dwadzieścia procent.
No, jakoś tak. dwadzieścia centymetrów.
I to jest fantastyczny wynik, który udało nam się uzyskać.
Czyli dziewięćdziesiąt bierze, tak? Brał, sto dziesięć było na jedynce.
Tak, tak, tak. sto dziesięć na jedynce, dziewięćdziesiąt gdzieś tak na, na czwórce.
Na duże kolory.
Czyli w przypadku jest jeszcze program pośredni trzeci, gdzie ten zasięg będzie większy, ale to, co nam się udało, to jest fantastyczna rzecz. W przypadku wycięciu całego żelaza e, i śmieci, e, diamagnetyki duże e, mają spadek do dwudziestu procent w zasięgu głębokości.
Możemy jeszcze użyć większej cewki, która nadrobi te straty.
Można tak, oczywiście. Cewka jest robocza, cewki są ładniejsze już w zestawie. Zaraz złożę, zmontuję swój zestaw.
No to,
Tutaj cały zobaczycie, jak to wszystko wygląda.
to wzięliśmy cewkę taką prowizoryczną, nawet nie wiedziałem, że taką mam w bagażniku.
Tak jest. Tak jest. Sprzęt fantastycznej jakości. Także pojawia się polska nowa jakość w urządzeniach.
Na śmieci mamy ciszę i pali się dioda, co znaczy, co, co znaczy nie kopać.
Tak jest. I pali się dioda. Tak jest.
Znaczy nie kopać.
Tak jest.
Włączamy sprzęt.